Witam serdecznie! Ja jestem Agnes, a wy oglądacie Assassin's Creed Shadows. Opowieść o geninach. Upadek Shinbakufu. Yasuke i Naoe przygotowują grunt pod swoją misję zniszczenia Shinbakufu. Nie żyje już ósemka członków, a Kakushi Baiki jest blisko dopadnięcia reszty. Jesteśmy jeszcze w Harimie, ponieważ tutaj czeka na nas zadanie Upadli żołnierze. Porozmawiać z Koshiro. Potem lecimy już do Wakasy. Jeszcze nas tam nie było. Ups. To nie ja. To wcale nie ja, o co chodzi? Witam.
Koshiro, are you alright? What happened?
Just a spirited reunion with some former comrades in arms.
What is it with you and old friends? Seiji nearly ended your life too.
Members of my former unit learned of my role in your fight against the Ox. It makes us both traitors in their eyes.
They are still loyal to the Bessho clan?
No, only to themselves. And since Bessho Harumasa fell, they are devoted to a single cause. Vengeance. My old commander Genzaburo is behind all this. He could never let a slight go without answering it in blood.
They need to be stopped.
I wish I could join the fight, Miss Naoe. My injuries hold me back for now. Genzaburo ordered his men to scatter. It will take some work to track them down. Genzaburo most of all.
I'll take care of them. You stay put and tend to your injuries.
I knew I could count on you, Miss Naoe.
Czyli mamy dokonać cudobójstwa żołnierzy Genzaburo. Kolejna lista. Tutaj dla nas. Dopiero co ukończyliśmy jedną tutaj grupę Shinobi Godai, ale już mamy kolejną. Pamiętajmy, że Shinobi Godai to jest już i tak kolejna nasza grupa, którą zlikwidowaliśmy. Mamy na początek zwiadowcę, ale prowadzi on działalność w Tampie, więc to na inny odcinek. Teraz lecimy w świat, a dokładnie do Wakasy.
Mamy tutaj zadanie, którym rozpoczniemy wędrówkę po tym regionie, czyli opowieść o geninach. Jest to zadanie Naoe, czyli Katsuhime. Powracamy do niej. Poprosiła Naoe o odwiedziny w Wakasie i spotkanie z jej przyjaciółmi. Będziemy mieć dzięki temu nowego sojusznika, ale najbliżej będzie pewnie gdzieś tutaj, Kakurega w Omizo. Możemy, ojoj, się zatrzymać. Przepraszam.
You still there? Hello?
Nie, nie was chcę. Mogę przejść na spokojnie tak boczkiem? Raczej środkiem w sumie. Oni są po boczkach. A. Akurat nie z wami się chcę teraz bić. Mam tutaj inną misję. Przede wszystkim mamy również Kakuregę.
Somebody must protect us from these never-ending pirate raids.
We need a strong shogun to enforce the law.
The mighty Lord Nobunaga has fallen. He might have killed us all.
Pirates! I hope those aren't the friends Katsuhime mentioned.
Jeszcze ktoś chce coś powiedzieć? Może nie. Najpierw mam ochotę Kakuregę sobie tutaj załatwić. Odblokujmy. I ruszamy. I nie wiem, z tej strony wejdziemy? Chyba nie bardzo. Ale może tak.
This place is in ruins. Was it pirates?
Katsuhime, are you alright? What happened here?
I am good, but my friends, Master Zenjubo's family, are missing.
Sugitani Zenjubo was your Teppo mentor. He's dead, isn't he?
Yes, but my father and I have been hiding his wife and son here for 9 years.
9 years. But why?
Because 9 years ago, my father paid Master Zenjubo to assassinate Oda Nobunaga with his teppo.
And he missed. Don't worry. We'll find your friends.
Yes. There must be signs of Sada and her son. Let's look.
At least somebody's doing something about pirates. Doesn't look like a shogun.
To tyle. No dobrze. Mamy, jest w Wakasie, są na południe od góry.
A busted door. Someone broke into their home.
No tak w sumie poważnie dość rozwalił. Chociaż one też nie są jakieś mocne. No i chyba już nic nie znajdziemy. A okej, prowadzą nas za rączkę.
A broken fence. The attackers may have gone that way.
Mamy nawet coś do namalowania. O, dzień dobry.
Pardon me. What happened here?
Pirates! They grabbed Sada and her son and fled.
When did this happen? Where did they go?
They took them across the river. Not long ago.
Thank you.
Z wami nie pogadamy już. Krwawe ślady. I tam. A, Katsuhime tu jest. Ja bym jeszcze chętnie namalowała przy okazji, jak już tu jestem. Ale to będzie takie przerwanie akcji. Więc może jednak zrobimy to później.
Your friends were taken.
But where?
Toward the woods at the edge of the village.
I'll save them!
Czekaj! Aj, biegnij! Trzeba szybko. Nie ma na co czekać. Nie, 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 nie. Aj. O to mi chodziło. Tupsik.
I to tyle. No nie. Wszystko nie tak.
There. That should set you free.
Thank you, Lady Katsuhime. A thousand times we thank you. And your retainer.
Retainer?
The Rokkaku clan swore to protect you, and so we have. This is my associate.
Associate?
Naoe. From Iga.
Thank you, too.
So the pirates wanted Master Zenjubo's teppo. It's that valuable?
Yes. After Oda Nobunaga executed my husband, he had it gilded and engraved, and named it the Jaws of the Crocodile.
Why that name?
The bullet grazed his body but spared his life. He described it as escaping the jaws of a fearsome beast.
Yes, and then he put my husband's teppo on display in Azuchi Castle to remind himself of the way of heaven.
That's a bold thing to do. So where is this teppo now? In Azuchi?
No. After Nobunaga's death, it was stolen and taken to Omizo Castle.
My mentor's teppo. I didn't know it was missing. I must steal it back. He was my mentor. It is something I should do. Alone.
How exactly did he die?
After his failed assassination attempt, he ran. But eventually, they caught him. Oda Nobunaga ordered his head sawed off with a bamboo stick.
Oh.
He wanted it to take a long time and hurt very much. I hate the demon of Owari.
Katsuhime, this is what it means to be in the Kakushiba Ikki. We help each other. Let me help you recover the teppo. Let me help you avenge your mentor.
Admit it. You just want to spend more time with me.
Potrzebuję twojej pomocy. Twoje towarzystwo to zawsze przyjemność.
I do want to help you, but I have my own selfish reasons. Our quiver will need every shaft for the battles to come.
Naoe, you are such a straight arrow. I ought to get going. Duty calls.
I understand. But what about your mentor's teppo?
Meet me near the gates of Omizo Castle when you are ready. There is a house with a good vantage point.
Your mentor's teppo is as good as ours.
Czyli to nie jest wcale koniec tej przygody. Aj, nie zebrałam, już nie zbiorę. Nie ma tu nic już ciekawego. A jednak. Okej. Co tutaj mamy? Klucze, prawda? Dokładnie tak. To jest nie tutaj, tylko tutaj. W tym dokładnie miejscu, w Wakasie. Myślałam, że my tutaj w Wakasie zostaniemy. A jednak, aby ukończyć historię naszej Katsuhime, musimy się udać znowu do poprzedniego regionu, który już mamy tak w sumie dobrze zwiedzony. Kosody przebranej służącej. Okej.
You're too far away. I need to be quiet.
Cichutko
Perfect spot.
i powoli.
Perfect.
Kormoran łowiący ryby. Cześć. Już ci nie przeszkadzamy, bo mamy misję do wykonania. Czyli lecimy do naszej Kakuregi w Omizo.
Mamy kolejny raz jesień. No dobrze. Nie mamy tu w sumie co zabrać. Trzeba lecieć. Spotkać się z Katsuhime.
She ran right into the castle. I wonder why.
Probably late for a meal.
Ciekawe. Tam się mamy spotkać?
Katsuhime is not here yet. Where could she be?
Pewnie zaraz się dowiemy.
What are you doing, Katsuhime? So reckless.
Wiadomość od Katsuhime. Naoe, jak na shinobi jesteś strasznie powolna. Nie mogłam już dłużej czekać, więc ruszyłam do zamku. Broń mojego mentora jest już właściwie zdobyta. Ha, Katsuhime.
Don't worry, Rokkaku. Your suffering will soon end. What an honor for you to be executed by Zenjubo's own weapon.
Katsuhime's in trouble.
No i musimy ją teraz ratować, bo musiała być taka
Easiest. Katsuhime! I'm coming!
niecierpliwa. Nie ma na co czekać.
I will blast your heart, Katsuhime!
Szybko! Skrótobójstwo. Dobra. Oni tu wrócą, tak? Może trzeba ją chociaż stąd zabrać, bo tutaj łatwo w nią trafią.
Jak ja mam ją wynieść? Tutaj ktoś jest. Poczekaj. Powoli. Spróbujmy ją stąd zabrać. Szybciej, szybciej. No nie da się szybciej niestety. Tak tam nie da się przejść. Nie ma nas. To nie my. Ja nic nie poradzę, poczekaj. Jakby tam...
Something. Eh? You are the shadow of Iga.
Dobra, chodź. Tylko że tak słabo, słabo nie widzę nic. Uwaga. Padnij. Dzięki. Chyba to go nie zabiło. A jak już tu jestem?
I'll make it quick.
Chodź, chodź. Nie lubię tych mocnych. To są za mocne. No. Szkoda mi tego. Ajajaj. Tu by się przydał nasz przyjaciel Yasuke. Za dużo nam odbierają tutaj życia niestety. Chodź, chodź. A co?
Mi tam. To się nie trafię. Dobra. Lecimy. Podnieś. Ale jednak to zadanie jest tak jakby na dole. To mam ten znacznik, żeby się udać. Ojej, tam ktoś jest. To się zastanawiam, czy my nie powinniśmy zejść. Ale on nas może zauważyć. No to trudno. Nie skoczysz tu? Tu skocz. A ja nigdy nie robię tak, jak chcę. Nigdy. Dobra. Nie, tędy się nie da Może tędy zejdziemy, o. A może schodami? Kulturalnie schodami. Zawsze szukam jakichś dziwnych przejść. Jak mamy tutaj schody? Dokładnie, ten znacznik jest tutaj. Przy drzwiach. No tak. Zawsze okrężną drogą, a można po prostu przez drzwi. To nie po asasyńsku.
I knew I could inspire you to greatness.
My success is entirely due to your teaching, Katsuhime-sensei.
Anyway, you saved my life. So, I'm willing to give your Ikki a chance.
Are you sure it's what you want? You could retire from the martial life, help your father rebuild.
No, no thanks. I've had my fill of his timeless wisdom. So, do you want me?
Nie, to się nie uda. Tak, dołącz do mnie. Nie po to tak się tutaj wszyscy staramy, żeby teraz Katsuhime do nas nie dołączyła.
Rokkaku Katsuhime, I formally invite you into the Kakushiba Ikki.
It is an honor. Now what?
We have a place of our own for our Ikki. Live with us.
Thank you. I will. About time Father was out on his own.
Good. Now remember, it's not as nice as a daimyo's castle, but it will do.
Compared to the siege of Ishiyama, it will be the Imperial Palace.
Dziennik pani Rokkaku. Zadanie ukończone. Zrekrutowano sojusznika Katsuhime. Teraz nasza liga się powiększa. Katsuhime. Rokkaku Katsuhime to władająca Teppo, córka daimyo, zafascynowana nowościami. Trenowała shinobi z Kogi, lecz teraz wraz z Naoe działa dla dobra ligi. Jakby tak teraz się tutaj przyjrzeć, to wygląda, że jeszcze jeden członek ligi mógłby do nas dołączyć. I to już będzie chyba wszystko. Mamy jeszcze zadanie z Yagoro, ale to jest już inny region, a my przecież chcemy Wakasę odwiedzać w tej chwili. Ekwipunek. No trochę nie na ten poziom. Ogólnie tak się teraz prezentuje. Mamy zamaskowaną śmierć oraz stal żaru. Tutaj jest szybujący Tatsu. Plus 1% do przebicia pancerza za każdy punkt mistrzostwa Tanto. A tutaj mieliśmy atak posturalny, pozostaje naładowany po unikach. Mamy też wyposażenie numer 2. Tu się różni tylko tym, że po prostu mamy kinetyczną kusarigamę ranienia. Czyli tu jest kusarigama, a tutaj jest po prostu katana. Jeśli chodzi o punkty mistrzostwa, kusarigamie, tutaj punkt poszedł na udoskonalenie uderzenia cyklonu, czyli długotrwała burza. Uderzenie cyklonu powoduje wykonanie o 4 zamachów więcej i mamy tutaj dodatkowo za jeden punkcik obrażenia od uderzenia cyklonu wzrastają o 40%. I jak zdobędziemy jeszcze jeden punkt, bo mamy aktualnie 6, to pójdzie to wszystko na umiejętność skrytobójstwa z rozpędu. Czyli kiedy Naoe używa kusarigamy, może skrócić dystans i zadać obrażenia od skrytobójstwa pojedynczemu celowi. Czyli tak się to prezentuje.